O, wow. O wow.
Może poczekacie na mnie? Może poczekacie na mnie?
Jezu. Dobra, czekaj na niego, bo on się zesra zaraz.
No dobra, no.
Coś musimy zebrać. O Jezus.
Tak, i później trzeba to spalić.
O, to tam było.
Jest jeden jest chyba tam na wprost jest jedna. Idźcie na prawo.
Akurat!
O, dobra.
Już. Tylko one teraz tutaj.
Gdzie?
Dobra, już na prawo, chodź tu. Komasik na prawo. No, idź, idź. A ja zobaczę, gdzie to jest.
Dobra, przecież ja tu mam łóż, ja tu mam miliard łóżek.
Spoko, szukaj wszystkie. O, jestem z tobą, Kimir. Może klucz trzeci tu gdzieś będzie potrzebny.
Nie wiem.
Safe może jakiś gdzieś, coś? Tutaj może? Jest, mam safe, mam safe.
To idzie Komlos! Idzie!
Jestem. Żyję. Nie, jak? Przez ścianę zostałem od Mastera.
Dobra, to może przechodzić. Nie musisz tego mieć zaklipowanego.
Czekaj. Equip. G i burn.
LOL.
<laughs> Yeah.
Zabiło cię, Galax. Dobra, spaliłem.
Było ciężkie, to było praktycznie niemożliwe.
Osiem świecek.
No.
Osiem świeczek co dwie minuty musimy zapalać.
No.
Co to znaczy?
Nie wiem.
Czekaj.
Do kibla wchodzę.
I plane groups.
Co jest? Co to jest? Ale, my, ale ja szybki jestem.
O kurde. Nie wiem. No ja też jestem szybki strasznie.
Jak to wygląda?
Tragicznie. Drugi raz dostałem.
Ojej!
To chodzi...
On po tą windę! Aha, widzicie, jesteśmy bezpieczni.
Je, ej.
Nie wiem jak wy...
To jest u ciebie. To jest ten. Jest w...
Tu jest jeszcze trzecie piętro!
Tak, są trzy piętra.
A! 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 A!
Zresetuję i zdążę.
LOL, co? Skąd? Ej, oni strasznie zrąbali rę...
A!
Oni zrąbali ręcza tym.
Bo to jest... Bo to musi być ciężkie.
Wszystkie są już na tamtym piętrze.
Wszystkie są na trzecim już.
Ta, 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 no, no, no. Mamy minutę.
Chyba jestem bezpieczny. Podpalić jak gówno.
Pa, szybko!
Na mnie jest. Na mnie jest, na mnie jest. piętnaście sekund.
Windę.
Zrespiło się na mnie. Galax, uważaj. dziesięć, dziewięć.
To jest!
Nie, nie zdążymy.
Spoko...
No i gdzie jest ta...
O.
Ale gdzie jest ta jedna świeczka? O, i od nowa, od nowa.
W pokoju!
Czy wyłączę to?
Chyba wszystko jest odpalone.
To na... Dobra, pod...
Okej, na trzecim piętrze.
Podpaliłem trzy już.
Idę na górę. Szła na drugim piętrze, na, na drugim piętrze zgasła kolej. O, moje drugie zgasło, jest jedno zgasło.
Ja, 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 ja na trzecim to wszystko było.
Nie, na trzecim.
W ostatniej sekundzie to zapaliłem.
Zapaliłem w ostatniej
Ja
Tak,
sekundzie.
tak samo, tak samo.
tak, w ostatnim.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
Zapalasz?
No.
No bo jedna się pali.
Siema. A dobijcie mi dwieście subów, please, i w, li- w opisie macie link do dawania mi donate'ów. Zbieram na mikrofon, więc będą częściej się pojawiać i lepszy dźwięk będzie. I to tyle.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.
A!